Z tej strony debilhacker. Witam was w piątym odcinku Debilowa. No miłego oglądania. E, aha, wracając do tego, bo wczoraj jakby mi tylko powiedziałem, że jeżeli zasubskrybujecie, to ten, to was tutaj daję. To nie, to wy musicie tak zasubskrybować i napisać, że wy subskrybujecie. To wtedy was wlepimy w to żelazne. Jeżeli tylko łapeczki w górę, to tutaj. Jeżeli tylko komentarze, to na samym dole. A tu kopałem ponad godzinę, żeby zdobyć dziewięć diaksów. Już jestem tutaj, będzie wyjątkowy jeden subskryber. Później zrobię tutaj taki więcej wież, to znaczy taką jedną, jedną ścianę z diamentów, ale na razie taka wyjątkowa będzie. Później to ją tam przełożę. No i miłego oglądania, bo dzisiaj troszeczkę chcę pochodzić po nederze. Wczoraj zabiłem się w netherze ponad trzy razy. Zwierzęta, to więc musiałem włączyć peaceful. Ja pierniczę. Mam nadzieję, że znowu po prostu dzisiaj nie zginę. Bo jak znowu dzisiaj zginę, to będzie kurde koszmarnie dosyć. Fuck off! Nie. Shit. Co jest? Dobra, musimy teraz lecieć do mojej kryjówki. Ja pierniczę. I teraz to nawet na odcinku zginąłem. Wcześniej też tak miałem, że... Nie wiem czemu, ale tutaj mi się spawn zrobiło. Dobra. Tutaj to. Pamiętam, że tutaj startowaliśmy. Czekaj, ja chyba tą stroną szłem. Jezus. Dobra, ale wyjść. O, lis. Muszę do zimowego biomu ku tych pałek przejść i w tym na północ. Szczęście, że to nie jest aż tak daleko ten zimowy biom. Aha, i zachęcam do subskrybowania tego kanału, bo jeżeli chcesz się pojawić na tamtej, na tamtej yy, ściance, to musisz yy, zasubskrybować kanał i komentarz wpisać, że mnie subskrybujesz. A, wcześniej już to powiedziałem. Ja pierniczę, żeby mnie zabili. Za dwadzieścia trzy dni, czyli że trzy, no za miesiąc po prostu, mówiąc szczerze, startuję, yy, jak będzie już chyba, jeżeli wyrobimy się do dwudziestego odcinku yy, Debilowa, to wtedy nagrywam ten, no, Ome, omegle. Omegle, omegle będzie się trzy razy w tygodniu chyba pojawiać. Nie wiem, ile będziecie chcieli, to tyle zrobię. Bo to akurat będzie jeszcze w wakacje, więc... Kuźde, no nie. Ja pierniczę. Ponad już od pięciu dni nie ginąłem. A teraz musiałem zginąć, co gorsza. Dobra. Kurde. Please, jeżeli y, ten, bo chcę teraz do końca wakacji wbić pięćdziesiąt subskrypcji. Jeżeli wbiję to pięćdziesiąt subskrypcji, y, to będę, nie wiem co, to po prostu zrobię taką jakby ankietę, co mam tam, macie cztery do wyboru. Czy mam nagrywać Robloxa, czy ten debilową, ja tam nie wiem. Please, ale nie Brawl Stars, bo Brawl Stars to moim zdaniem to spoko gra, nie powiem, że nie, tylko jej nie rozumiem. Albo C S A. Uuu, C S A chętnie nagram. Kurde. To wiesz, że musiałem ominąć? Typ, jak ja się zgubiłem. Ja chyba za chwilę odpalę G, G, G M A i przelecę się tam. Ale nie. Cały czas prosto. Muszę do zwykłego lasu dobiegnąć. Nie, strać to.
Jedno mnie śmieszy, jak otwiera banki, zamknęli mi kumpla za cztery pisanki, malował nielegalnie,
Ale nic nie czytuję, żeby nie było.
komendy u siebie na chacie, pędzelek połamali, obili mu ryj i na dołek zajebali, pobili na komendzie, wyłapał srogie buty, przyjechał prokurator, grozi mu piątka, bo malował emki, a dychę by dostał za malowanie elki, niech lepiej się cieszy i ostrzegam was, zastanówcie co was czeka, piekło
Ja chcę tylko to przelecieć. Dobra, gdzie są te duże pałki? Dobra, tu. O, to tu miałem iść.
zajebać kaczora, wór do jeziora, wór do jeziora,
Dobra. I tu gdzieś powinno być. Chyba na wprost.
chuj wam w dupę, chcemy zająca jebać kaczor do wora, wór do jeziora, wór do jeziora i kamień i kupę, chuj wam w dupę, ten cały burdel ma końca, ktoś mnie podjebał, że w domu mam zająca, wjechała cała armia i zająca zgarnia, czeka psiarnia, taka sytuacja, zając na Skuty kajdankami, szepnął mi do ucha.
Dobra. O, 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 o. Nie, dobra. Dobra.
Chuj z tymi świętami! Tymczasem za drzwiami rodzina już czeka. Wiadomo, Wielkanoc, przybyli z daleka.
Ej, gdzie to jest?
Czeka, okropne tortury.
Wiem, że to jest cheatowanie, ale słuchajcie, ja muszę znaleźć tą bazę. Ja ponad pięć dni ją budowałem.
Kaczak na ziemię. Chcemy zająca, jebać kaczora, kaczor do wora,
Kuźwa, żeby zginąć tak na odcinku.
I kamień kupę, chuj wam w dupę.
To hańba trochę.
Chcemy zająca, jebać kaczora, kaczor do wora, wór do jeziora, wór do jeziora. I kamień kupę, za te lockdowny, chuj wam w dupę. Chata rozjebana, lodówka przeszukana, sytuacja przesrana i robi się gorąco.
Jest.
Podnosi mnie z gleby niebieski mundurek. Gadaj nam prawdę, po co ci ten żurek? To było na święta? Gadaj szybko nam. Poproszę adwokata.
Dobra, i wyłączam.
Nie wal kupa, bo wyjebie ci kopa i tak na komendzie
Jeżeli wejdę w ten mury, to nie mogę po prostu cheatować.
I nie rób se przypału, bo widzieć ci na kartę jebane pół oddziału.
O.
Na glebę do studni, wiarę za...
Jeżeli tu chcesz się pojawić, to musisz mnie subskrybować przez równy miesiąc.
Do jeziora i kamień
A to tylko jedna osoba.
chuj wam w dupę.
To więc później zrobię jeszcze złoty.
I kamień kupę, za te lockdowny, chuj wam w dupę. Chcemy zająca, jebać kaczora, kaczor do wora, wór do jeziora, wór do
Jakbym znowu spadł, to ja mu się tym razem załamał.
Lockdowny, chuj wam w dupę. Chcemy zająca, jebać kaczora, kaczor do wora, wór do jeziora, wór do jeziora i kamień kupę, za te lockdowny, chuj wam w dupę.
Tu. Nawet niżej wejdę. Dobra. Jezus, żeby naprawdę, ale nie, to w sumie trochę hańba. Ja jejusie. Będę. Jezus. Ja się nie będę bawić w Dreama. <clears throat> Bo ja nawet nie umiem tak powiedzieć jak Dream. Dobra, słuchajcie. Poszukiwanie wioski na Game Modzie. Dobra. To by było na tyle. I dziękuję za oglądanie. Narka.